Bogdan Ulka, dzień dobry. Ze mną są Stefan Hambura i pani doktor Krystyna Krzekotowska, prezes i wiceprezes Światowego Kongresu Polaków. Witam serdecznie. Jedną z idei Światowego Kongresu jest powołanie Polskiego Centrum w Berlinie. Teren już jest.
Tak, zgadza się, teren już jest. Jest to teren Polskiego Skarbu Państwa, kilka tysięcy metrów kwadratowych, niedaleko od Bramy Brandenburskiej, plus minus 200 metrów od Bramy Brandenburskiej. Pan redaktor Piotr Cywiński, fachowiec w sprawach polsko-niemieckich, długo pracował i nadal pracuje dla polskiej prasy. Jest, bym powiedział, człowiekiem, który już na przykład prowadził wywiady z byłym wtedy jeszcze z kanclerzem Schröderem i tak dalej. Pan Cywiński, Piotr Cywiński się też angażuje w te sprawy i jestem mu za to bardzo wdzięczny, gdyż podjął ten wątek niedawno na portalu w Polityce.pl i Ministerstwo Spraw Zagranicznych odpowiedziało, że to się zgadza, że ta nieruchomość jest niewykorzystana i że teraz rząd ma podjąć odpowiednie decyzje w tej sprawie.
No, po tylu latach najwyższy czas. Gdy byłam radcą ambasady polskiej w Berlinie w latach 98-2001, to wydawało się, że to po prostu będzie błyskawica. Obok zbudowali Węgrzy. Jeszcze mieliśmy się tam jak gdyby podwiązać, żeby to w tym samym czasie zrobić. Węgierska placówka funkcjonuje i przynosi dochód od 20 prawie lat, a my stoimy w martwym punkcie. No to jest po prostu niezwykłe marnotrawstwo, a można by to zamienić po prostu w fantastyczną placówkę, która by służyła promocji Polski i Polaków, która by mogła przeciwdziałać różnym właśnie upowszechnianiu nieprawdziwych wersji o Polakach, prawda, jakichś negatywnych cechach, stereotypach i tak dalej. Odwrócić to wszystko w drugą stronę po prostu. I mając taki majątek w samym centrum Berlina, my przez 20 lat nic nie robimy, to po prostu jest, no już nie wiem, jak to w ogóle nazwać, panie redaktorze. Bardzo dziękuję, że pan się nad tym pochyla jako dziennikarz, bo tylko dziennikarska, tylko, ale bez was, proszę państwa, i was wszystkich dziennikarzy, którzy docierają do opinii publicznej, po prostu politycy nie potrafią podejmować decyzji i myśleć.
No pierwsi wy się pochyliliście.
Dopiero wy im pomagacie w myśleniu.
W jaki sposób ta placówka miałaby funkcjonować?
To jest gdzieś nieruchomość, gdzie szacuje się, że można to zabudować Budynkiem plus minus 17 tysięcy metrów kwadratowych jest tam możliwych do wybudowania. I chciałbym, żeby w tym miejscu powstało takie rzeczywiste polskie centrum. Rozmawiałem też z ojcem dyrektorem Tadeuszem Rydzykiem z Torunia i ojcowie redemptoryści mają w Toruniu świątynię nowo wybudowaną i w tej świątyni znajduje się kaplica, w której jest udokumentowanych ponad 1000 nazwisk Polaków, którzy zostali zamordowani za pomoc Żydom w czasie II wojny światowej. I chciałbym, żeby na przykład też ta kaplica została przeniesiona 1 do 1 z Torunia do Berlina.
Skopiowana.
Tak jest skopiowana i tam umieszczona w tym polskim centrum. Następnym takim miejscem, które tam powinno się, takim obiektem, który powinien się tam znaleźć, to jest Muzeum Ulmów, tak? Rodzina Ulmów, która została też zamordowana za pomoc Żydom. I jeżeli to zrobimy, jeżeli to będzie możliwe, to na pewno też przebijemy się do opinii publicznej w Niemczech, w Europie i na świecie.
Ale jeszcze trzeba dodać, panie prezesie, jeżeli pan pozwoli, że niezwykle istotne jest, aby na tle tej martyrologii, tej prawdy historycznej pokazywać również pozytywne przykłady. Na przykład 30-letnią współpracę polskich i niemieckich prawników, która posunęła znacznie do przodu transformację w Polsce, która pomogła wielu skrzywdzonym rodzinom, postawy takich właśnie adwokatów, jakim jest pan mecenas Stefan Hambura w tej książce o obrońcy. Ja po prostu popłakałam się, czytając tą książkę, jakie piękne postacie Polaków i również Niemców występują. I to pozytywne przykłady na tle właśnie tych dawnych pokazałoby, jak wielki skok zrobiliśmy. Wydaje mi się, że ta propozycja nie tylko nie zakłóci tej tendencji, ale będzie jej sprzyjała.
Bo jeszcze nie dokończyłem. Tutaj pan redaktor mi trochę wpadł w słowo, bo uważam, że też powinna się tam znaleźć przedstawicielstwa firm polskich, tak? 17 tysięcy metrów kwadratowych to jest bardzo duży obiekt i on jest do zagospodarowania, tak? I to, co pani prezes mówiła też, pozytywne przykłady naszej współpracy. A życzyłbym sobie, żeby tam może jeszcze powstał taki hostel, hotel dla młodzieży, dla ludzi z całego świata, gdzie by za przystępną cenę można też przenocować się w Berlinie i żeby te osoby, idąc do tego hostelu, hotelu, przechodziły przez tą część wystawową i przez tą część, gdzie będą też reprezentowały się polskie firmy, polska gospodarka, bo to jest potencjał do wykorzystania i to są wtedy ambasadorzy, którzy nocują, wychodzą, oglądają, idą w cały świat.
Krótko mówiąc, Berlin, Warszawa to wspólna sprawa.
Dziękuję serdecznie. Stefan Hambura, Krystyna Krzekotowska, prezes i wiceprezes Światowego Kongresu Polaków. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję.